Więcej gatunków roślin występuje na danym stanowisku, na danym polu, tym większa jest różnorodność mikrobiomu glebowego, bo tak się określa zasadniczo zespół, zespół wszystkich mikroorganizmów żyjących, współżyjących z roślinami. I teraz proszę zobaczyć taki przypadek też z dość ścisłego doświadczenia agronomicznego, że mikrobiolodzy po, pokusili się o przeanalizowanie ilości różnych grup mikroorganizmów występujących w niektórych gatunkach i w mieszaninach gatunków używanych do e, stosowania w międzyplonach. Jeżeli chodzi na przykład o pojedyncze gatunki roślin, typu gorczyca, owies szorstki, czy tu, tutaj również koniczyna, to okazuje się, że czy, czy mieszanki takich dwóch jakichś gatunków z tego wybranych, to okazuje się, że ilości grup mikroorganizmów, jakie występowały, to były ilości rzędu kilkanaście do kilkudziesięciu. Ale w przypadku mieszaniny złożonej z trzech gatunków, w tym przypadku gorczyca, owies szorstki, koniczyna aleksandryjska, okazuje się, że ilość rodzajów mikroorganizmów to jest aż ponad pięćset. To jest kilkaset różnych, przeróżnych mikroorganizmów, które w różny sposób wpływają na glebę i na rośliny funkcjonujące na tej glebie.